Nadszedł czas, by do Bali wpaść i przyjaciół poznać krąg. Bali, mysz co tańczyć chce Bali, w koło kręci się Bali, skacze w górę hen aż do nieba. Bali, kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim. Bali, tak jak ty i ja Bali, przytulankę ma Bali, pięknie wita cię, baw się razem z nim. Kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim.
Nie podzielę się. O!
Bardzo ciekawe miejsce, prawda?
O tak, bardzo ciekawe. Uwielbiam dźwigi i ciężarówki. O! Tato, spójrz, co to jest?
To kula do wyburzania domów. Służy do burzenia bardzo starych i zniszczonych budynków.
O, jaka ona ogromna. Weźmiesz mnie na barana, żebym lepiej widział?
Naturalnie.
<laughs> Trach, bach, bum! Popatrzcie na mnie, jestem wielką kulą i wszystko wyburzam!
<laughs> Ostrożnie, nie rozbij mi głowy. Moja głowa to nie stary dom.
Spokojnie, właśnie burzę wielki budynek.
To była wiertarka, tak?
<laughs> Nie.
Ciężarówka?
<laughs> Nie.
Już wiem, jesteś dźwigiem.
Zgadłeś! Jestem dobrym dźwigiem, prawda?
Najlepszym. Ale musimy już wracać. Muszę coś naprawić w moim warsztacie.
Mogę ci pomóc?
Oczywiście, że tak.
Naprawisz moją kukiełkę.
Witaj, Bali.
<laughs> Cześć, Muki.
Spójrz, mam pękniętą nogę.
Biedny Muki, to moja wina, ale to była również wina Tamary. Kłóciliśmy się, bo chcieliśmy się bawić Mukim, więc oboje zaczęliśmy go ciągnąć w swoją stronę. No i pękł.
Hmm, może następnym razem będzie lepiej, jeśli się najpierw dogadacie. Ale nie martw się. Myślę, że zdołam go naprawić. Przede wszystkim potrzebny nam będzie klej.
Zaraz ci przyniosę.
Dziękuję. Hmm.
Coś jest nie tak, tato?
Potrzebuję kogoś silnego, kto pomoże mi ścisnąć nogę Mukiego tak, aby klej mógł porządnie wyschnąć.
Ja! Ja to zrobię!
Wspaniale! Gotowe. Jest jak nowy. Zobacz, jak ładnie się porusza.
Hurra! Mówiłem, że potrafię, prawda?
Bardzo mi pomogłeś, ale to jeszcze nie koniec. Trzeba naprawić krasnala z ogródka dziadka. Kolory wyblakły.
Rzeczywiście wygląda niewyraźnie, ale my mu pomożemy, prawda, panie doktorze?
Tak jest, doktorze Bali. Myślę, że do tego zabiegu potrzebna nam będzie nowa farba. Ale najpierw musimy naszego pacjenta wypolerować. To jest papier ścierny.
O. Wow, strasznie szorstki ten papier.
Wygładza powierzchnię. Popatrz. Teraz ty. O, kurz dostał mi się do nosa. O, o, o.
Mnie też. O, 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 sie!
<laughs> A teraz nałożymy farbę. Masz niebieską. Powolutku. O, o, bardzo ładnie. Mhm. Mm.
O, teraz już wygląda dużo lepiej.
Dziadek na pewno będzie zadowolony.
<laughs> Mamo, popatrz! Pomagałem skleić mu nogę.
Naprawdę?
O tak, Bali bardzo mi dzisiaj pomógł. A to jest mała niespodzianka dla ciebie.
O, o! Moje własne narzędzia. Jest tu młotek i śrubokręt. O, dzięki, tato! To wspaniały prezent!
<laughs> Już dobrze, Bali, bo mnie udusisz. <laughs>
To jest młotek. A to... to śrubokręt, widzisz? A, mam pomysł. Mamo, mogę zabrać moje narzędzia do szkoły, żeby pokazać kolegom?
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Nie boisz się, że je pogubisz? Każdy będzie chciał się nimi pobawić.
Będę super ostrożny. Mamo, tato, proszę, mogę je wziąć do szkoły? Proszę, obiecuję, że nie zgubię.
W porządku, Bali. Możesz je zabrać. W końcu są twoje.
Juhu!
To był wspaniały prezent. Zobacz, jak się cieszy.
Widzę. <laughs>
Nie mogę się doczekać jutra. Dobranoc, Kiku. Dobranoc, narzędzia. Ha, ha! <laughs> Są fantastyczne!
Też chciałbym takie mieć.
Ja też.
O, rety, masz tu różne narzędzia. Wiem.
Uwaga, dzieci, pora na majsterkowanie. Sasza, ty będziesz w parze z Balim.
Fajnie!
Fajnie!
Miki, ty będziesz z Charlim.
Fajnie!
Yeah!
To będzie najwspanialsza ciężarówka.
Na pewno. A co robicie teraz?
Teraz będą koła.
Poczekaj, Sasza, tylko przybiję ten pręt.
Dobrze, a ja ci przytrzymam.
E, mm, e. Gotowe!
Bardzo dobrze. Pracujcie dalej, a ja zajrzę do innych.
Dziękuję za pomoc. Gotowe.
Ja zrobię przednie koła. Bali, możesz mi pożyczyć swój młotek?
E, tak naprawdę wolałbym nie pożyczać. No bo ty nie wiesz, jak go używać.
Dlaczego?
Jeszcze mi go zepsujesz albo zgubisz.
Majsterkowanie z tobą to żadna zabawa.
Mm.
O, dzień dobry, Bali.
Dzień dobry, Aldo. Cześć, Muki.
Cześć, Bali! Podoba ci się mój latawiec?
O tak, jest super.
Zaraz go puszczę tak wysoko jak nigdy przedtem, wyżej od najwyższych drzew.
Ekstra. Wow, ale jest wysoko.
Jeszcze trochę wyżej.
Wyżej, wyżej.
Oj, nie!
O, Uff, na szczęście jest cały.
Ale bez linki nie poleci.
Możemy go naprawić żyłką wędkarską. Chętnie pożyczę ci mojej.
Naprawdę pożyczysz? A ty nie potrzebujesz?
Eee, możemy się podzielić.
Dzięki!
Poza tym z przyjemnością pomogę ci naprawić twój latawiec. Dalej, zaśpiewajmy sobie piosenkę, dobra?
Nie!
Nie, nie ma mowy, bym ci autko dał.
Nie!
Ani mej piłki, żebyś też nią grał.
Nie!
Nie dam ci nigdy moich nowych farb.
Nie!
Bo te zabawki to mój wielki skarb.
Nie chcę dzielić się! Dzielenia złości mnie! Nie chcę być też sam, więc zapraszam teraz cię. Samotność przeszkadza mi. Nie chcę być, ja polecam. Już się nie złość, nie bądź zły, bo zabawki te ci dam.
Proszę auto moje do zabawy weź.
Tak!
Zabierz też piłkę, to pogramy gdzieś.
Tak!
Jeśli chcesz, używaj moich farb.
Tak!
Niech samotność już nie ciąży mi jak garb.
Tak!
Lecz dbaj o wszystko jak o skarb.
Udało się!
Hurra!
Udało się!
<laughs>
Mm. Mm. Proszę, Sasza, weź.
Mogę? Dzięki.
Jak wam idzie? Wygląda ładnie.
Twój młotek jest naprawdę świetny. Brum, brum.
Musisz jeszcze zrobić z przodu otwory na światła.
O, ale jak to zrobimy?
Spójrz, Sasza, mam śrubokręty. To najlepsza ciężarówka na świecie.
Teraz możemy ją pomalować.
Do tego nie potrzebujecie mojej pomocy.
O co chodzi?
Mam za mały pędzel. Nie dam rady nim niczego pomalować.
W takim razie weź mój. Brat pożyczył mi swoje farby i pędzle. Widzisz, jakie duże?
O, piękne! Dzięki, Sasza.
Dzieci, proszę o uśmiech.
O, zobacz!
Jakie ładne zdjęcia!
Fajne.
Wersja polska, Filmograf i Studio Miniatur Filmowych. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Julii Maliszkiewicz, Anna Celińska. Dźwięki, montaż Alik Matuszewski. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Kierownictwo produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Lucyna Malec, Agnieszka Czekańska, Tomasz Kozłowicz, Tomasz Bednarek, Wojciech Paszkowski, Jacek Bończyk i inni.